Druga gorąca premiera od Rometa to nyk trzy zero Rival A X S. Waży dziewięć i dziewięć kilograma, mimo że jest karbonowy i ma karbonowe koła. Dlaczego tyle waży? Ano dlatego, że znajdziecie tu między innymi RockShoxa P L R, czyli przedni amortyzator o skoku trzydzieści milimetrów. Do tego też super zintegrowane tutaj stery, podkładki i kierownica. Jedynie przewód od przedniego hamulca leci tutaj po zewnątrz, no to jest niestety kwestia widelca i tego, jak jest skonstruowany przez RockShoxa. Koła karbonowe na obręczach Novateka, na płaskich szprychach, to może się podobać. Do tego fajna kierownica, zintegrowany mostek z barem, e, kierownica z flarą, odchodzi do zewnętrznej, rama karbonowa, tak jak w drugim Nyku trzy zero, tamten jest na G R X-ie, macie cały film o nim, a ten jest na Rivalu A X S. Co ciekawe, wyposażony jest fabrycznie w sztycę Command Post. Po przyciśnięciu obu manetek obsługujecie sztycę, po przyciśnięciu lewej albo prawej obsługujecie tylną przerzutkę. Gdyby była przednia przerzutka, sprawa by się trochę komplikowała, trzeba tam sobie poprogramować w aplikacji. Ale tu zamiast przedniej przerzutki macie napinacz M R P, żeby łańcuch jeszcze, e, bardziej był zabezpieczony przed spadaniem. Zębatka jeden blat czterdzieści, z tyłu, mm, dwanaście przełożeń od dziesięciu do, szybko sobie tutaj spojrzę, do czterdziestu czterech. E, oczywiście sztywne osie, hamulce tarczowe, bardzo porządne komponenty, nawet obejma sztycy podsiodłowej jest Pro. No może się ten rower podobać. Cena trzy dwieście czterdzieści dziewięć, podobno na złotówki przeliczy się to na czternaście czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak Wam się podoba taki romet? Jeździlibyście? Piszcie w komentarzach, co o nim sądzicie. Hej!